Hello, kochani. jedenastego sierpnia, poniedziałek. Rozpoczynamy tydzień. Co ze świata zwierząt? Jaka energia? Poniedziałek, poniedziałek. Pam, pam, pam. Świnka. Świnka, dalej, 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 dalej. Świnia, mądrze korzystaj z rozumu pięćdziesiąt sześć. Mm. Mhm. Korzystaj z rozumu. Moi kochani, pięćdziesiąt sześć oznacza mm, bardzo uśmiechnięte liczby. Piąteczka, transformacja, szósteczka, yy, toczy się, toczy się proces serca, wewnętrzna rodzina. Eee, korzystać z analitycznego umysłu dla najwyższego dobra, biorąc wszystkie fakty pod uwagę, nawet jeśli nie pasują do tego, co się wie. Czyli trzeba wszystkie informacje wziąć pod uwagę i otworzyć się na to, że możemy czegoś jeszcze nie wiedzieć. Jesteś inteligentna, inteligentny i masz zdolność jasnego myślenia w oparciu o mądrość, jaką zgromadziłaś, zgromadziłeś oraz intuicję, która da ci znać, gdy będziesz musiała, musiał zdobyć więcej informacji, ponieważ nie znasz jeszcze wszystkich faktów. Świnka idzie w towarzystwie konika morskiego. To jest zrównoważona energia. Obserwuj i czekaj. Analityczny umysł ma obserwować i czekać. Nie pochopnie, tylko ze świadomością, z rozumem, z akceptacją, bez pośpiechu. Obserwuj i czekaj. dwadzieścia trzy. Jakieś hasło. Patrząc z pozycji bezstronnego obserwatora, odkryjesz mnóstwo okazji i zyskasz głębsze zrozumienie zarówno tego, czego szukasz, jak i powodu, dla którego to robisz. Piękne. Poznasz też piękno, prawdę, miłość oraz mądrość. Wszystkiego dobrego, kochani. Dbajcie o siebie i dobrego poniedziałku. Pa, pa.